Tylko węglowodany zwiększają stężenie glukozy we krwi. Węglowodany przekształcane do glukozy mają największy wpływ na naszą glikemię, ale nie jest to jedyny składnik naszej diety, który w glukozę może zostać przekształcony, bo zarówno białka, jak i glicerol zawarty w tłuszczach mogą być przekształcone w glukozę. Dzięki temu osoby na dietach bardzo niskowęglowodanowych, np. na keto, są w stanie utrzymać pewien bazowy poziom glukozy. Zresztą też osoby z cukrzycą typu 1, które precyzyjnie monitorują swoją glikemię, widzą, że nawet po posiłkach bez węglowodanów po pewnym czasie podwyższa się im stężenie glukozy i to wynika z tego, że nasz organizm tak trochę jak mały chemik jest w stanie przekształcić białka w węglowodany, czy konkretnie w glukozę, i tak samo jest w stanie zrobić z tłuszczami.